Nowy trend, może by się przyjęło.
Cześć wszystkim, witam Was serdecznie po krótkiej przerwie. Jest już Justyna wróciła, ja wprawdzie zaraz wyjeżdżam. <laughs>
Ciągle w rozjazdach, cały czas rozstanie, powroty.
E, dla Was nowy film. Film o nazwie Mistrzowie
Lata! Z racji tego, że ja jestem już po okresie urlopowo-letnim, Kasia przed, to stwierdziłyśmy, że zmiksujemy wszystkie rzeczy, trochę kosmetyków, trochę gadżetów, dodatków i ubrań. No mamy nadzieję w każdym razie, że pomimo tego okresu Wam się spodoba, bo wskazówki te można wykorzystać w następnym sezonie również, więc zapraszamy do oglądania.
Zacznijmy może od ubrań. Ty masz tutaj cyc, cyckonosz.
E, tak, ja mam...
Powiem Wam tak, że jeżeli przychodzi lato, to ja mam zawsze manię na takie jakieś fajne, kolorowe, bawełniane rzeczy. Bawełniane zaznaczam, bo jeszcze dwa lata temu czy trzy byłam w stanie na nie, za nie nałożyć jakiś taki poliesterek. Teraz już takiej opcji nie ma i z reguły ja wybieram rzeczy bawełniane. I wiecie, to muszą być rzeczy kolorowe. Ostatnio nawet kilka razy zdarzyło mi się nałożyć coś czarnego, coś takiego szarego, co nie do końca sprzyjało i pasowało nasz takiej aury, aury pogodowej, gdzie u nas jest trzydzieści kilka stopni, to nagle ja idę w takim czarnych ubraniach i powiem Wam, że się źle czułam. Jakoś tak wiecie, tak smutno byle jak.
Smutno tak.
Ja stwierdziłam, że jeżeli jest lato, to trzeba postawić na mocne kolory, na mocne wzory. Ja mam tutaj takie dwie rzeczy, takie przy, dla przykładu przyniosłam, wzięłam, bo jednak całej szafy, szafy nie będę niosła do Justyny. Pierwsza rzecz to jest kombinezon. Kombinezon z firmy Yeah Bunny. To kimono z tamtego roku w takie palmy, tutaj jakiś kokos, coś fajnego, idealnego na plaży, żeby sobie takie, wiecie, zarzucić, zwiewnego, przewiewnego, żeby było wygodnie i jakoś tak, wiecie, fajnie wyglądało się wakacyjnie, letnio.
Kokosy? Kwiaty?
I kolejną rzeczą, którą ja sobie kupiłam teraz właśnie, kilka dni temu na wyprzedaży, jest to sukienka tunika żółta. Kupiłam ją w Zarze, przeceniona była z dziewięćdziesięciu złotych na trzydzieści dziewięć dziewięć, a nawet jeszcze chyba więcej niż z osiemdziesięciu dziewięciu, bo to jest minus pięćdziesiąt.
No, jeszcze taniej.
No w każdym bądź razie żółta taka sukienka, tunika, która jest takimi pięknymi na plecach krzyżem, takimi yy, sznureczkami, krzyżuje, także bez biustonosza to dla mnie teraz w ostatnim czasie idealnie, bo jakoś tak nie wiem, bez uwięzi, nie wiem, jakoś...
Aha, bo ona się tak krzyżuje. A. Piersi bez uwięzi?
W każdym razie ta żółta sukienka idealnie się sprawdzi właśnie na upał, yy, na plażę, takiego, wiecie, jakiegoś kurortu letniego i w tych takich klimatach, także ja Wam polecam, tym bardziej, że też dużo osób do Ciebie pisało jakieś wiadomości, co zabrać na wakacje.
To ma ładne takie. Tak, tak, tak. Ja myślałam o takim filmie, ale jakoś tak stwierdziłam, że tego jest tyle na YouTubie, tyle o tym pakowaniu, o tym co zabrać, że stwierdziłam, że mój będzie nieciekawy, a poza tym nie było czasu. Ale z drugiej strony w sumie jak ktoś jedzie, ja miałam duży problem co zabrać i kosmetycznie, i też ciuchowo, więc...
Bo też tak, wiecie, trzeba tak się spakować kompaktowo, żeby też nie brać całej szafy, ale wziąć takie rzeczy, które będzie można było miksować, tak będzie pasowało i do miejsca, i do sytuacji, tak, żeby człowiek wyglądał tak na wypoczęty, zrelaksowany i...
No ja nie brałam ani jednej rzeczy z długim rękawem, jedynym wyjątkiem był kardigan do samolotu. No nie brałam nic i super sprawa, bo Nie założyłabym, bo było tak gorąco, więc ro, ro, rekonesans, jaka pogoda panuje w miejscu, gdzie się wybieramy letnio, wakacyjnie, też jest wskazana.
Mhm. Wskazane. Dobrze.
O stroju kąpielowym.
Jednak o tych cycuszkach dzisiaj pogadamy.
Ten... Ja potrzebowałam stroju, który y, podniesie co nieco i szukałam w wielu sklepach, na przykład w stylu, e, nie wiem, H and M, Zara online, bo ma, mieli kiedyś stroje. Nie byłam w Calzedonii, bo Kasia ostatnio sobie kupiła piękny strój.
Ja kupiłam i jest taka torpeda, że z miseczki B mam miseczkę F.
Też jest torpeda.
Nie wiem, jak to się stało, bo nie ma tam w ogóle żadnego takiego push-upu, takiego, wiecie, taki, ja nienawidzę staników z taką gąbką, taką gąbką, że to po prostu gąbka wystaje tak, że po prostu kilometr. A ten stanik po prostu zdziałał mój cuda i ten sam jest taki sam.
Też jest taki sam. Problem jest w tym, że ja widziałam dużo y, strojów z push-upem, ale wszystkie były zapinane klamerki. Ja tutaj obwód mam siedemdziesiąt pięć, więc czasami to mi latało, a ja lubię po prostu mieć tutaj y, dobrze dopasowane.
Ściśnięte.
I słuchajcie, w New Yorkerze, ten sklep mnie zaskakuje po raz kolejny, znalazłam górę od stroju, który jest związany i to jest najlepsza opcja, bo macie kontrolę nad tym, jak bardzo chcecie się ścisnąć, czujecie, że jest dobrze dopasowany, nikt wam tutaj nie sugeruje, wiecie, żeby zapinać na haftki. Więc była torpeda, dobrze, że byłam poza granicami kraju, wiecie, bo paparazzi po prostu by szaleli nad Bałtykiem, nie wiem, co by się działo, orki z Majorki.
Na pewno.
Orki, orki z Majorki, orki z Poznania.
To jest super sprawa, myślę, że te stroje nawet są teraz na jakichś wyprzedażach, bo te wszystkie kolekcje teraz są wyprzedaża-, wyprzedażowane.
Tak. Wyprzedawane.
Wyprzedawane, więc ym, strój super sprawa, bardzo dobry materiał, ma fajne detale, bo pod biustem ma taki warkocz haft, bardzo ładnie to wygląda.
Właśnie to jest taki fajny haft taki, no nie? Warkocz, no.
Ja nie przepadam za y, teraz jakoś za pstrokatymi strojami. Miałam taki etap, że chciałam coś bardzo szalonego, ale jednak zostawi-, zostałam przy klasycznej czerni. Serdecznie polecam New Yorker. Niepozorny sklep, ale dobry strój można tam znaleźć. Ten kosztował pięćdziesiąt dziewięć złotych za górę. Dół miałam, więc nie kupiłam. Super sprawa, bardzo dobrze. Letnio podkreśla co trzeba.
Kształt. Przechodzimy teraz do kosmetyków i dwa niezbędne. To nawet nie tyle, że lata, ale tak naprawdę całego roku, czy to są jakieś imprezy rodzinne, czy Sylwester, czy urodziny, imieniny, jakakolwiek okazja.
Życia.
Sally Hansen jest po prostu, to jest coś tak niezbędnego, że to po prostu w, sza-, w szafce, w, na łazie-, w łazience na półce po prostu musi być.
Must have każdej kobiety.
To jest po prostu coś tak wspaniałego, coś tak, co po prostu robi wam nogi takie gładkie. Jeżeli ktoś ma problemy z naczynkami, jakieś krostki, jakieś przebarwienia, to, macie, to wam, wam, to wam tak fajnie wszystko wyrówna.
To jest must have.
Czy coś chcesz jeszcze dodać? Ja mam medium glow y, kolor.
Nie, no to jest kosmetyk kultowy.
Kupiłam, kupiłam akurat ten produkt na e, zeberka kropka p l? Nie, ezebra.
Ezebra.
Ezebra kropka p l.
Ezebra.
I kolejny produkt N Y X to już jest też taki hiciorek, dostałam teraz właśnie ostatnio od mojej znajomej kolejne opakowanie, bo jakieś tak coś było w Glossy Boxach. I ona stwierdziła, że ona tego nie używa i mi oddała i to też jest również coś wspaniałego. Jest tak naprawdę taki brokacik, znaczy nie brokacik, to jest takie drobinki złota, które ja z reguły nakładam tutaj na środek ręki, olejek z drobinkami i tak samo robię na nogach. I po prostu się idzie, ma taki glow. Idzie, jest taki fajny połysk i jest taki bardzo fajny
I to nie są nawet drobinki, to są takie... Tak, tak rozświetlenie takie, to nie jest brokat.
rozświetlenie, dokładnie, bo to nie jest taki brokat, chamski brokat, wiecie, koki, loki i brokat, tylko to jest takie delikatne, fajne rozświetlenie całej skóry, więc ja zawsze sobie to używam na ręce i tak wzdłuż nogi jest po prostu petarda.
Kolejny produkt u mnie to balsam do ciała i to jest
Czy ładnie pachnie, jeszcze ci przerwę. No nie? Taka babcia troszkę.
balsam firmy Vaseline e, Cocoa Radiant, czyli kakaowe rozświetlenie z masłem kakaowym. Ja dla takiego zapachu kakaowo-kakaowego jestem w stanie zrobić wszystko. Nie każdy to lubi. Kasia już się wykrzywia, bo ona wanilii nie, bo za duszące i ona lubi świeże, więc to nie dla niej.
No ja nie. Tak, ja lubię cytrusowe.
Ale dla osób, które uwielbiają zapach czekolady, kakao i zapach kremu masło kakaowe z Ziai, bo to bardzo podobnie pachnie, polecam. Ja y, z balsamami mam taką relację, że kupię, jest ok, lubimy się, ale bardzo mi się szybko nudzą i jak mam dużą butlę, to po prostu używam tak z męką.
Mhm.
Mówię, Boże, znowu muszę się tym ciapać, żeby to wyciapać i wyrzucić. Z tym nie, nie ma takiego problemu, bo to jest dwieście mililitrów, szybko się zużywa. Używałam tego w Grecji do podkreślenia opalenizny i chociaż nie ma opisane tutaj na opakowaniu, że to wspomaga kolor, to uważam, że ma to wpływ na kolor opalenizny.
Mhm.
No i ten zapach mi odpowiada, to jest wanilia, kokos, plaża, lato, drinki z palemką, przystojny ratownik, fale, drinki. Plusem ogromnym jest też to, że się bardzo szybko wchłania, co w innych balsamach kakaowych, takich mięsistych, grubych, gęstych, było problemem. Ten się wchłania momentalnie. Super sprawa. No i to on już jest praktycznie na wykończeniu, więc muszę go dokończyć i kupię kolejny na pewno, ale zastanawiam się nad wersją w sprayu, bo widziałam reklamę.
O, w sumie spoko by było.
Więc y, spróbuję.
W aplikacji, nie? Mogło być szybko.
Tak. O, to jest rewelacja.
Psik, psik, psik.
Nie wiem, co jeszcze mam powiedzieć. Nie sugerujcie się nazwą Vaseline, bo...
Ona jest taka słaba. Kurczę, powiem wam, że ja widziałam te produkty i ta, ta sama nazwa jest taka odrzucająca, no.
Odrzucająca. No ale to jest ta, wiesz, taka marka z tradycjami w Stanach, one już tą, te kosmetyki są iks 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 czasu, więc Vaseline.
Kolejnym mistrzem mega banalnym i takim prostym, że aż go wstyd pokazywać, to jest suchy szampon. To po prostu chyba używa tego każdy. Nie wiem, no proste.
Używałaś dzisiaj? Czuć kwiaty.
I to nie o to chodzi, że ja sobie nie myję włosów trzy dni czy dwa dni, po prostu sobie to używam, tylko nawet tego samego dnia, kiedy ja umyję te włosy, tym bardziej teraz w tych upałach, które były, ja wracałam do domu, no i te włosy były takimi kluchami, że człowiek nie wiedział, co ma z nimi zrobić, więc ten szampon Batiste z Rossmanna tak naprawdę pomaga. Tym bardziej też ja wyczytałam ostatnio Na blogu, nie, bo ja chyba w jakimś komentarzu na Instagramie u blogerki Jestem Kasia, która miała tak fajnie włosy uniesione i ktoś zapytał się, jak to zrobiłaś to, że masz takie fajnie włosy uniesione, i powiedziała, że ona używa właśnie na objętość, na to, że podniesienie tych włosów szamponu Batiste.
On się zastanawiam, nie przesusza ci głowy, bo tam dziewczyny kiedyś pisały w komentarzach, że nadmierna, nadmierne używanie może przesuszać skórę w głowy, ale
Wiecie co, jakoś tak nie zauważam, ale to też nie jest tak, że tego szamponu, tak jak mówię, używam codziennie. Raz na jakiś czas, jak jest jakaś sytuacja awaryjna, kiedy po prostu nie chce mi się już tego samego dnia myć drugi raz włosy, tym bardziej, że mam długie i wysuszenie i wiecie, to jest nawet nie problem tego, żeby to umyć.
woda podrożała.
Myjemy w odpowiednich godzinach się, ale to nie o to chodzi. Chodzi o to, że ym, wysuszyć moje włosy na naprawdę jest katorga, no dramat, ja po prostu nie, jak już wyjdę spod prysznica i mam te włosy wysuszyć, to mogłabym się już iść od nowa myć, bo jestem cała spocona. Więc raz na jakiś czas szampon Batiste, mega banalny mistrz, ale taki niezbędny w mojej toaletce i w łazience. W sytuacjach awaryjnych Batiste zawsze pomoże.
Jeżeli mówimy o ratowaniu, ja powiem o pierwszym kosmetyku, którym okazał się ratunkiem, mistrzem, wybawicielem moich wakacji na wyspie Tasos. Jest to Bioderma, a jest to e, konkretnie emulsja po opalaniu o działaniu łagodzącym i przedłużającym opaleniznę. Oczywiście jak standardowy Polak na wakacjach, gdzieś ten pierwiastek w sobie mam dalej, nie umiem się go wyzbyć. Stwierdziłam, że pierwsze dwa dni oczywiście będę się opalać z trzydziestką, ale później to chyba już skóra, nie wiem, magicznie się do słońca przyzwyczai i w sumie po co. No i oczywiście wyszłam, zresztą nie ja sama, na plażę na kilka godzin w upale trzydziestosiedmiu ośmiostopniowym bez żadnego filtra. Możecie mi linczować, katować i bić, sama się zastanawiam, jak mogę być tak głupia w tym wieku, ale tak się stało. Twarzy na szczęście nie opalałam, bo twarzy nie opalam nigdy, więc uchroniłam się jakoś, ale ramiona najbardziej cierpiały, no i cierpiał najbardziej dekolt. Zużyłam tego, smaro... Zobacz, to jest po jednym wyjeździe prawie puste. Zużyłam tego tony, smarowałam się tym e, rano po opalaniu, przed opalaniem, później jak wróciłam po każdym prysznicu, czasem nawet częściej. E, no i e, pomogło rzeczywiście, ukoiło skórę, uspokoiło, tą opaleniznę strasznie drażliwą i taką czerwoną ugasiło. Nawet delikatnie złagodziło ten ból związany z tym przesadzeniem opalania. Pachnie przepięknie, jak takie mleczko e, łagodzące dla dzieci.
O, to ładnie, no.
Super sprawa, pomogło mi i kilku innym osobom, które też tak były mądre i inteligentne, żeby na plażę wyjść bez filtra. Serdecznie Wam polecam, to jest Bioderma, napiszę Wam całą nazwę na dole, bo to jest dosyć duża, długa nazwa.
Długa nazwa. I moimi ostatnimi mistrzami to są oczywiście wody termalne. Tu mam jedną wodę termalną Vichy, którą po prostu już to jest, wiecie, na dwa psiknięcia. Ona była kiedyś w tamtym roku w Glossy Boxie i jakoś mi w sumie zostało, bo wcześniej miałam jakąś też jeszcze inną wodę. No także tą wykończę. I teraz ostatnio na dniach kupiłam sobie z Ziai orzeźwiającą mgiełkę zapachową do twarzy, ciała i włosów.
Co mam powiedzieć? Okej, zadanie, okej. Co?
<laughs> Nie wiem, co masz na myśli.
Okej. To jest taka typowa, standardowa mgiełka do ciała, która tonizuje, nawilża, no i przy okazji też zostawia taki fajny, świeży zapach. Kupiłam ją w aptece ostatnio za chyba pięć dziewięćdziesiąt. Pewnie jest w każdej ziai takiej stacjonarnie, także naprawdę Wam polecam. Pachnie pięknie i teraz wiecie, na moje wakacje idealnie się przyda, no bo ta to już skończyła.
To już się skończyła.
Ale w ogóle mi się mega to podoba też, że to, że to jest ta mgiełka na całe ciało, czyli mogę sobie twarz, e, Boże, włosy popsikać, czyli czasami tak wiesz, zapach odświeżyć.
Tutaj.
Tutaj na całe ciało, na, na nogi, więc potem to będę taka, wiecie, szła i ten zapach tak się będzie e, unosił.
Taka świeża. Roznosił.
Tak. Taka będę, wiecie. Tak jak tutaj producent mówi, yy, ona poprawia samopoczucie.
Magiczna mgiełka, musicie mieć za sześć złotych dobry nastrój.
<laughs> Magiczna mgiełka. Yy, sprawdza się w upalne dni, w lato, także Wam polecam, jeżeli ktoś czegoś takiego szuka na wyjazd małego, do, tak wrzucić do torebki, także Wam polecam.
Te okulary to mistrzowie niekwestionowani tego lata, słuchajcie. Kupiłam je na eBayu za śmieszne pieniądze. Ja zawsze jak szukam jakichś fajnych okularów tanich, to wpisuję, nie wiem, cat eye sunglasses, vintage coś tam.
Sunglasses dwa tysiące piętnaście.
Vintage cat eye retro style sunglasses i wszędzie znajdziecie, że to na Allegro, na eBayu, tego jest, tego jest mnóstwo.
Na Amazonie.
Jak będą one jeszcze, to ja Wam wkleję linka, ale wiem, że dziewczyny na Instagramie czy na Facebooku, e, czy pod filmem Stasos wklejały linki do tych okularów, więc one może gdzieś tam jeszcze się pojawiają. Ja na wyjazd na lato, na jakieś takie oderwanie się od szarej rzeczywistości zawsze szukam czegoś takiego wow. I pomimo tych kilku par klasycznych, które noszę na co dzień, które są super, stwierdziłam, że zaszaleję i kupiłam e, takie oto okulary, które są lustrzankami niebieskimi. Wyglądają po prostu mega śmiesznie. Tutaj mi trochę lampy odbijają, ale myślę, że e, fajnie to wygląda. Poza tym jakoś ostatnio strasznie mnie naszła mania na niebieskie szkła. Jakoś tak fajnie wyglądają, nawet
No bo to wygląda tak fajnie, wakacyjnie, morsko i tak wygląda się wtedy... No właśnie nie wiem, tak to powiedzieć, tak...
zakładasz zwykłe jakieś takie fajne okulary i od razu się wygląda inaczej.
Bo tak samo jest z tymi szarymi ubraniami. No niby nałożyłam te szare ubrania, ale wtedy czułam się tak szara myszka w upalny dzień. A jak się nakłada coś takiego fajnego, kolorowego, to od razu człowiek ma inny nastrój, inny humor i tak wiecie.
Ja już od razu się lepiej czuję.
No widzisz?
Włożyłam i już mam ochotę iść na imprezę nawet we wtorek.
Do, do pleneru?
Tak.
Idziemy.
To by było na tyle, moi drodzy. Kończymy Mistrzów Lata, Mistrzów slash wakacji, bo ten film takie miał mieć przesłanie. A jeżeli macie coś fajnego, godnego polecenia, to tak jak zawsze wymieniamy się opiniami w komentarzach na dole.
Piszcie na dole.
Pozdrawiamy Was serdecznie i pa pa!